Witam moi drodzy uczniowie. Jak pamiętacie, przez ostatnie lekcje bawimy się programowaniem w Scratchu. Zanim zadam Wam kolejne zadanie, tym, którzy nie widzieli, pokażę, a tym, którzy zapomnieli, przypomnę kilka rzeczy, które przydadzą się podczas jego rozwiązywania. Po uruchomieniu programu wygląda on mniej więcej tak jak w tej chwili, czyli duchem domyślnym jest kot. Ale wcale tak nie musi być. Kota możemy wyrzucić, klikamy go prawym klawiszem myszy i usuń, a w jego miejsce wstawić sobie własnego ducha. Klikamy nowy duszek, weźmiemy sobie na przykład dziewczynkę Abi. Mamy nowego ducha, ale duchów może być kilka. Wchodzę znowu, poszukam towarzystwa dla Abi, więc wejdę w kategorię ludzie. Na przykład mogę wstawić Kaja. Są oni odwróceni do siebie, więc mogą na przykład prowadzić między sobą rozmowę. Ale spróbujmy trudniej. Znajdźmy ducha, który nie będzie tak odwrócony. Znów wchodzę w kategorię ludzie. Znajdziemy Ruby. Mamy kolejnego ducha, ale jest on odwrócony w odwrotną stronę. Kaja na razie wyrzucimy. Spróbujemy Ruby odwrócić tak, żeby była zwrócona w stronę Abi, żeby mogły rozmawiać ze sobą. Jak to robimy? Wchodzimy w info. Teraz tu mamy kierunek ustawienia ducha. Mogę zacząć obracać Ruby. Niestety w momencie ustawi mi się ona w kierunku Abi, ale odwrócona do góry nogami. Więc muszę zmienić styl obrotów, żeby nie obracała się wokół własnej osi, tylko prawo-lewo. Dzięki temu oba duchy stoją do siebie. Mogę wrócić. Troszkę nie pasują do siebie wielkością. Ruby jest troszkę mniejsza, więc mogę ją powiększyć. Tu na górze mam dwa przyciski, powiększanie i zmniejszanie ducha. Klikam w powiększanie i teraz klikając w Ruby mogę ją powiększać. Oczywiście, jeżeli zrobię za bardzo, zawsze mogę dać na zmniejsz i dobrać je wielkością, aby były podobne. Teraz mogą zacząć rozmowę, czyli możemy zacząć pisać skrypty oddzielnie dla każdego ducha. Każdy duch może mieć własne skrypty.
Duchy mogą wchodzić z sobą w interakcję, czyli na przykład rozmawiać ze sobą. Ale żeby to robiły, muszą być jednocześnie uruchomione, czyli muszą mieć dokładnie takie samo wywołanie. Wywołania mogą być różne, bierzemy je z grupy zdarzenia. Mogą być na przykład na naciśnięcie określonego klawisza, to wybieramy oczywiście jakiego, bądź też dzięki kliknięciu zielonej flagi, tej, którą mamy tu u góry. Ja będę tłumaczył tak, jakbym robił to dla zielonej flagi. Abi będzie moim duchem podstawowym, czyli ma powiedzieć hello przez dwie sekundy. Jeżeli to samo ustawię u Ruby, to dwóch, te dwa duchy po uruchomieniu będą mówić jednocześnie. Czyli powiedziały oba naraz. Ja chciałbym, żeby mówiły to kolejno. Najpierw Abi, potem Ruby. Czyli muszę na przykład wstawić polecenie czekaj dwie sekundy. Biorę je grupy, z grupy kontrola, polecenie czekaj, ustawiam ilość sekund. Jeżeli teraz uruchomię, powie Abi, a dopiero po dwóch sekundach odpowie jej Ruby. Natomiast czasami wygodniej jest użyć polecenia czekaj, aż wciśnięty klawisz myszy. Wtedy ja będę decydował o tym, kiedy Ruby odpowie. Jak kliknę myszą, dopiero wtedy ona odpowie hello. Polecenie czekaj aż biorę stąd. Sam czujnik niebieski mam tutaj, czyli wciśnięty klawisz myszy. Jeżeli teraz to uruchomię, Abi mówi hello, minęły dwie sekundy, ale Ruby nie odpowiada, bo ja jeszcze nie kliknąłem myszą. Dopiero w momencie, gdy kliknę tą myszą, Ruby odpowiedziała. Teraz przypomnę, jak robiło się zapytania. Braliśmy je z grupy czujniki, znacie je, bo robiliśmy programy obliczające pola figur. Tam pytaliśmy na przykład o długości boku. Jeżeli dodam takie zapytanie i uruchomię skrypt. Abi powiedziała hello i pyta nas o długość boku. Zapytanie może wyglądać w taki sposób lub jeżeli duch zostanie ukryty, będzie wyglądało troszkę inaczej. Zobaczcie. Abi mówi hello, zniknęła, a ponieważ jest niewidoczna, nie widać również jej dymku. Więc w tym momencie to zapytanie pojawia się tutaj, przy polu służącym do wpisywania wartości. Ale ja nie chcę, żeby Abi mi znikała, czyli chcę ją pokazać. Ona ma być, a samo zapytanie ma się pojawić tutaj. Ona nie ma, nie ma mówić tego w dymku.
W dymku ma powiedzieć tylko hello. Więc tak naprawdę samo to zapytanie powinien zadać inny duch. Czyli to jest kolejna rzecz, gdzie w skryptach można wykorzystać jednoczesne działanie kilku duchów. Czyli Abi będzie nam mówiła hello, natomiast samo zapytanie tak naprawdę poda inny duch, którego nie będzie widać. Czyli w tym momencie Ruby schowana poleceniem ukryj po dwóch sekundach poda nam pytanie podaj długość boku. Czyli w tym momencie będzie to wyglądało następująco. Abi powiedziała hello, Ruby jest niewidoczna, ale tak naprawdę to ona pyta nas o długość boku. Czyli dzięki temu uzyskujemy inny efekt zapytania, wykorzystując do tego drugiego ducha. Sama odpowiedź na zapytanie też może być wykorzystywana w różny sposób. Na przykład do sprawdzenia warunku, czy podany przez nas bok jest większy od zera. Odpowiedź możemy wstawić bezpośrednio do warunku. Lub też możemy na przykład utworzyć sobie zmienną, która będzie się nazywała bok A. Dopiero do tej zmiennej przypisać odpowiedź, a następnie w warunku użyć samej zmiennej. To już od Was zależy, w jaki sposób chcecie pisać skrypt i do czego będziecie tą odpowiedź wykorzystywać. Dwa duchy przydają się również przy rysowaniu. Może być tak, że jeden do nas gada, a drugi tak naprawdę rysuje. Czyli w tym wypadku Abi wyczyści ekran, przywita się, powie, co będziemy robić. Natomiast całą czarną robotę tak naprawdę wykona Ruby. Czyli po trzech sekundach, gdy gada Abi, zapyta się, ile boków ma mieć figura. Ponieważ będzie to rysowanie, przyłoży pisak, ustawi rozmiar tego pisaka, kolor i otrzymaną odpowiedź podstawi do pętli, która tak naprawdę narysuje nam figurę. Czyli tyle, ile podamy boków figury, tyle razy powtórzy się pętla. Tu mamy ustawioną długość boku. Tutaj mamy, o ile ma się obrócić duch przy rysowaniu, czyli w tym wypadku Ruby. Ponieważ figura jest zamknięta, jest to trzysta sześćdziesiąt podzielone przez ilość boków. Niby wszystko jest ok, ale zobaczcie, co się będzie działo. W momencie, gdy uruchomię program, Abi się przywitała, Ruby pyta nas, ile ma mieć być boków. Odpowiadamy, że na przykład cztery, bo ma to być kwadrat. Niby wszystko jest ok, bo kwadrat się narysował. Cały problem zacznie się, gdy tych boków będziemy chcieli mieć więcej. Ponieważ ustawiliśmy stałą długość boku równą sto pięćdziesiąt kroków, w tym wypadku, jeżeli ustawimy na przykład bardzo dużą figurę, znaczy nie dużą, tylko o dużej ilości boków, na przykład dziesięć, W tym wypadku cała figura nam się rozsypała, dlatego że długość boków spowodowała to, że Ruby wyszła nam za ekran. Kolejne uruchomienie niestety nie wraca nam Ruby na swoje miejsce. Więc teraz nawet jeżeli odpowiem cztery, to ten kwadrat rysuje mi się gdzieś za ekranem. Czyli co potrzebuję zrobić? Przede wszystkim Ruby musi być ustawiona przez skrypt w określonym miejscu, bo jeżeli z jakichś powodów to miejsce się zmieniło, cały program nam się rozsypuje. Czyli na przykład na początku Ruby podnosi pisak, żeby nie rysować w momencie przemieszczania się i nawet jeżeli coś się zepsuło, ustawiamy ją z powrotem na współrzędnych wyjściowych. Czyli w tym momencie powinno już być dobrze, bo jest ona ustawiona przez program, przez, w zasadzie przez skrypt, będąc, będący częścią składową tego programu. Więc jeżeli będziemy rysować znowu jakiś kwadracik, wszystko będzie ok. Ale, jak mówiłem, przy dużej ilości boków niestety wszystko nam się rozsypie. Żeby temu zaradzić, zamiast przesuwania się o określoną ilość kroków, możemy spróbować zrobić to podobnie, jak jest w przypadku obrotów. Aby uzyskać sto pięćdziesiąt na przykład w przypadku kwadratu, musimy to zastąpić wyrażeniem na przykład takim. sześćset dzielone przez odpowiedź, jeżeli będzie to cztery, uzyskamy też sto pięćdziesiąt. Czyli w tym wypadku duża ilość boków będzie powodowała, że liczba wyjściowa będzie dzielona przez większą liczbę. Co za tym idzie, długość boków będzie się skracała. Czyli uruchommy to jeszcze raz. Teraz, jeżeli podam dziesięć, wszystko powinno być już ok. No a teraz czas na zadanie dla Was. A nie, sorki, sorki. Jeszcze jedna rzecz. Ruby robi czarną robotę, ale tak naprawdę no, wcale nie musi być widoczna. Czyli korzystając z polecenia ukryj, możemy naszą biedną Ruby schować. Całe laury zbierze Abi. Oczywiście samo zapytanie pojawi się w innej formie, ale o tym już mówiliśmy. Czyli w tym momencie na przykład ośmiokąt. Figura się narysowała, tak naprawdę rysowała ją Ruby, ale całe laury, jak powiedziałem, zbierze Abi, bo Ruby jest niewidoczna. No to teraz czas już naprawdę na zadanie. Spróbujcie napisać program, który będzie działał tak jak to, co Wam za chwilkę pokażę. Uruchamiamy.
Abi powiedziała, że dziś będziemy rysować schody. I jest pytanie, ile narysować stopni. Ale zauważcie, że nie mówi tego Abi. Tak naprawdę tutaj jest jakiś inny duch ukryty, który w tej chwili zadaje nam to pytanie. Na początku odpowiem jak głupek, czyli odpowiem, że jeden stopień, chociaż jest napisane, że ma być co najmniej dwa. Pojawia się komunikat, że muszą być co najmniej dwa stopnie. Dlaczego w takiej formie? Dlatego, że tak naprawdę rysowanie prowadzi ten duch niewidoczny. I również w tym momencie jego dymki są niewidoczne, czyli nie mógłby nam powiedzieć, że coś źle zrobiliśmy. Dlatego tak naprawdę jest tutaj zrobiona zmiana tła, na którym pojawia się odpowiedni napis. Uruchommy to jeszcze raz. Odpowiedzmy już, już jak normalni ludzie. Ile mamy narysować stopni? No niech będzie, że cztery. Narysowały się schody o czterech stopniach. No to zobaczmy, jakby to wyglądało przy podanej większej liczbie stopni. Na przykład odpowiem, że dziewięć stopni. Mam stopni dziewięć. Mogę odpowiedzieć nawet jeszcze większą liczbą. Na przykład dwadzieścia dwa. Proszę bardzo, narysowały się dwadzieścia dwa schodki. Ale zwróćcie uwagę, że tak naprawdę to, co mówiłem przedtem. Laury zbiera Abi, bo wydaje się, że to ona to robi, a tak naprawdę pracuje inny, ukryty duch. Tu wam ułatwię. To jest skrypt dla Abi. Ustawia ją w odpowiednim miejscu, ustawia pierwsze tło czyste. Tła mamy dwa, za chwilkę je pokażę. Abi się z nami wita. Natomiast czarną robotę, której tak naprawdę nie widzimy, czyli rysowanie schodów, wykonuje kotek. Ale skrypt dla kotka musicie już napisać sami. To już jest wasza robota. Jeszcze tła. Czyli tak naprawdę tła mamy dwa. Mamy tło pierwsze to podstawowe i tło, które się ustawia w momencie, gdy źle zostaną wpisane dane. Czyli gdzieś w skrypcie u kotka musi być sprawdzanie warunku, czy odpowiedź jest taka jak trzeba. Czyli czy nie jest odpowiedź mniejsza od dwóch. Jeżeli jest mniejsza od dwóch, powinno tło zmienić się na przykład na takie jak widać. No to do dzieła, moi kochani uczniowie. Teraz już wy musicie wysilić mózgi i napisać odpowiedni skrypt. Skrypt dla Abi macie. Praktycznie pozostaje wam napisać skrypt dla kotka. Do dzieła. Życzę miłej pracy.